Witamy wszystkich na naszym kanale. Film przedstawia zasady podłączania różnych urządzeń do systemu Smart Home. Wstęp. W domach bez systemów zautomatyzowanych oświetlenie jest zwykle podłączane za pomocą przełącznika ściennego, który po naciśnięciu zamyka obwód, włączając światła. Aby wdrożyć koncepcję Smart Home, włącznik zostaje przeniesiony na panel elektryczny, gdzie zostaje zastąpiony elektronicznie sterowanym przekaźnikiem. Teraz mikrokontroler może aktywować przekaźnik, który zamyka obwód, włączając światła. Do sterownika podłączony jest włącznik ścienny i po odebraniu z niego sygnału sterownik wysyła polecenie do przekaźnika, zamykając obwód i włączając oświetlenie, dzięki czemu można w znany sobie sposób sterować oświetleniem. Do sterownika podłączone są także czujniki światła i ruchu, co umożliwia automatyzację oświetlenia na podstawie ich odczytów. System decyduje o włączeniu lub wyłączeniu świateł w zależności od danych z czujników. Sterownik podłączony jest do internetu, co pozwala aplikacji na autoryzowany dostęp do systemu, podgląd odczytów czujników oraz sterowanie elementami wykonawczymi. Moduły posiadają uniwersalne kanały przekaźnikowe oraz kanały wejściowe, do których można podłączyć różne urządzenia. Podłączenie urządzeń może wymagać użycia wielu kanałów przekaźnikowych lub wejściowych. Następnie przeanalizujemy zasadę łączenia różnych urządzeń. Oświetlenie. Do podłączenia standardowego oświetlenia kanały przekaźnikowe służą do włączenia lub wyłączania oświetlenia, zamykania lub otwierania obwodu. Do jednego przekaźnika można podłączyć wiele opraw oświetleniowych działających synchronicznie. Jeżeli stosowane jest oświetlenie niskonapięciowe z zasilaczem, napięcie może być podawane poprzez przekaźnik. Przekaźnik zamyka obwód, dostarczając napięcie do zasilacza, który z kolei przetwarza je i dostarcza do oświetlenia. W przypadku zastosowania wielu grup oświetlenia niskonapięciowego można zastosować pojedynczy zasilacz o wystarczającej mocy. Wyjście zasilacza podłączone jest do kanałów przekaźnikowych, poprzez które podłączone jest oświetlenie. Zamknięcie obwodu powoduje podanie napięcia z zasilacza do oświetlenia. Kanały ściemnialne umożliwiają regulację mocy dostarczanej do lamp, co prowadzi do zmian jasności. Ten rodzaj ściemniania nadaje się tylko do lamp obsługujących tego typu sterowanie. Na opakowaniu lub opisie lampy powinien znajdować się symbol lub etykieta z możliwością ściemniania. Jeżeli lampa jest podłączona poprzez zasilacz, musi także obsługiwać funkcję ściemniania, co jest oznaczone odpowiednim symbolem lub naklejką.
Do przyciemniania oświetlenia lub podświetlania przy napięciu 12 lub 24 V DC wykorzystywane są wyjścia PWM. Wyjście PWM zawiera przełącznik elektroniczny, który zamyka i otwiera obwód 400 razy na sekundę. Regulując czas trwania zasilania i jego braku, można zmieniać jasność oświetlenia. Jeżeli moc wyjścia PWM jest niewystarczająca do podłączenia obciążenia, wymagane są dodatkowe wzmacniacze prądowe. Oprawy obsługujące magistrale DALI można podłączyć do wspólnej sieci i zintegrować z systemem Smart Home za pomocą urządzenia DW DALI. Moduł DW DALI automatycznie skanuje magistrale i dodaje wykryte lampy do systemu. Oprawy obsługujące sterowanie napięciem od 0 do 10 lub od 1 do 10 V można zintegrować z systemem Smart Home za pomocą modułu DW010. Żarówki Philips, HUE lub IKEA można również zintegrować z systemem poprzez zainstalowane wtyczki, która nie wymaga dodatkowych urządzeń sprzętowych. Siłowniki termiczne. Głowice termostatyczne do instalacji grzewczej lub ogrzewania podłogowego podłącza się analogicznie do lamp. W przypadku stosowania głowic termostatycznych na napięcie 24 V do kanału przekaźników doprowadzane jest napięcie 24 V zasilacza. Elektryczne ogrzewanie podłogowe podłączone jest do kanału przekaźnikowych poprzez styczniki. Styczniki służą do przełączania dużych mocy. Moduł sterujący, zamykając obwód, podaje napięcie na stycznik, który z kolei zamyka obwód elektrycznego ogrzewania podłogowego. Zamki. Zamki elektroniczne działające na napięcie 24 lub 220 V podłącza się podobnie do oświetlenia. W zależności od rodzaju zamka moduł należy skonfigurować tak, aby zapewniał impuls otwarcia o wymaganym czasie trwania. Zasłony i rolety. Jednostki napędowe do żaluzji i zasłon można w uproszczeniu przedstawić jako dwa silniki, jeden do otwierania, drugi do zamykania. Napęd musi być wyposażony w wyłączniki krańcowe, które odłączają silnik po osiągnięciu położenia krańcowego. Do sterowania takimi napędami wykorzystywane są dwa kanały przekaźników. Jeden do podawania napięcia na silnik otwierający, drugi do silnika zamykającego. Istotne jest prawidłowe skonfigurowanie modułu, aby uniknąć jednoczesnego zasilania obu kanałów napięciem, co mogłoby spowodować uszkodzenie napędu. Niedopuszczalne jest także łączenie równolegle wielu napędów, gdyż napięcie generowane w jednym napędzie może mieć wpływ na pracę drugiego. Zalecamy stosowanie napędów z regulacją mocy, które nie posiadają wbudowanych sterowników. Napędy z wbudowanymi sterownikami zazwyczaj posiadają port do podłączenia zewnętrznych przycisków sterujących.
które można podłączyć do kanałów przekaźnikowych. W tym przypadku napęd jest zasilany oddzielnie, a przekaźniki służą jako styki bezpotencjałowe do wysyłania poleceń otwarcia lub zamknięcia. Bramy garażowe. Bramy garażowe posiadają własny sterownik, który zazwyczaj umożliwia podłączenie jednego lub dwóch przycisków sterujących, wykorzystując odpowiednio jeden lub dwa kanały przekaźnikowe. Kanały pełnią funkcję styków bezpotencjałowych, wysyłając do sterownika polecenie otwarcia lub zamknięcia. W systemie kanały te skonfigurowane są odpowiednio jako bramki jedno- lub dwubiegunowe. Zawory. Zawory sterujące zaopatrzeniem w wodę, zawory trójdrogowe lub przepustnice są ogólnie podzielone na dwa typy sterowania. Pierwszy typ obejmuje pojedynczy kanał przekaźnika i otwiera się lub zamyka po podaniu lub odłączeniu napięcia, skonfigurowany w systemie jako zawór jednobiegunowy. Drugi typ podłącza się podobnie do napędu żaluzji, wykorzystując dwa kanały przekaźników, jeden do otwierania, drugi do zamykania, skonfigurowany w systemie jako zawór dwubiegunowy. Klimakonwektory. Klimakonwektor ma zazwyczaj jeden lub dwa zawory dostarczające gorący lub zimny nośnik ciepła, a także silnik obracający wentylator z wieloma uzwojeniami o różnej mocy. Prędkość wentylatora zmienia się w zależności od napięcia odbierającego uzwojenie, a zasilanie powinno być dostarczane tylko do jednego uzwojenia w danym momencie. Do podłączenia klimakonwektora potrzebne są kanały przekaźnikowe do podłączenia głowic termostatycznych, które przełączają dopływ płynu niezamarzającego, a także kanały przekaźnikowe określające liczbę uzwojeń silnika w celu sterowania prędkością wentylatora. Standardowe klimakonwektory mają 3-4 prędkości i 1-2 zawory, co wymaga użycia 4 do 6 kanałów przekaźnikowych do podłączenia. Ważne jest, aby poprawnie skonfigurować moduł, aby uniknąć jednoczesnego zasilania napięciem wielu uzwojeń silnika, co mogłoby spowodować uszkodzenie klimakonwektora. Istnieją również klimakonwektory z silnikami pracującymi na napięciu 12 lub 24 V prądu stałego. Do sterowania takimi silnikami można wykorzystać wyjścia PWM, np. z modułu DW RGB. Niektóre klimakonwektory mogą mieć wbudowany sterownik obsługiwany napięciem od 0 do 10 V lub w inny sposób. Przyciski, przełączniki i kontaktrony. Przyciski, przełączniki i kontaktrony są podłączone pomiędzy wejściem a stykami wspólnymi. Moduł wejściowy można zainstalować w ścianie, np. BWSW06 lub w panelu dystrybucyjnym, np. DWSW16.
Podświetlane przyciski. Nasz system umożliwia zastosowanie przycisków z podświetleniem 3 V. Podświetlenie LED odzwierciedla stan siłownika, do którego przypisany jest przycisk. Jedna dioda LED może służyć do wyświetlania tylko stanu włączenia lub wyłączenia, lub dwie diody LED o różnych kolorach mogą służyć do wyświetlania obu stanów. Przykładowo, gdy siłownik jest włączony, przycisk będzie podświetlony na zielono, a gdy wyłączony, będzie podświetlony na czerwono. Diody podświetlenia LED są połączone równolegle i połączone ze stykami przycisku, dzięki czemu podświetlany przycisk wykorzystuje do połączenia dwa przewody i zajmuje dwa kanały wejściowe. Nie wszystkie moduły obsługują podłączenie podświetlanych przycisków, patrz opisy modułów. W większości przypadków wbudowane podświetlenie przycisków jest zaprojektowane na napięcie 24 lub 220 V i wymaga modyfikacji, aby współpracowało z naszym sprzętem. Przyciski 24 V. Większość producentów posiada przyciski z podświetleniem 24 V, a do integracji można zastosować moduł BW-SW24. Do modułu można podłączyć maksymalnie 6 przycisków i 6 diod podświetlających LED. Obsługiwane jest podświetlenie zarówno wspólną anodą, tak i wspólną katodą. Integracja KNX. Przyciski i termostaty pracujące w standardzie KNX można zintegrować z naszym systemem za pomocą modułu DEMG.+, który łączy się z magistralą KNX. Do zasilania magistrali KNX potrzebny jest także zasilacz KNX. Do programowania przycisków i termostatów potrzebny jest interfejs KNX USB lub Ethernet oraz program ETS. Przed dodaniem sprzętu do naszego systemu należy przypisać adresy grupowe w programie ETS. Czujniki wycieków. Czujniki nieszczelności FW, WL, EW, WL, WW, WL posiadają podłączenie trójprzewodowe i podłączenie są do modułów takich jak Metaforsa lub DW-WL02. Pełna lista obsługiwanych modułów w opisie czujnika. Moduł DW-WL02 umożliwia konfigurację ustawień czujnika, takich jak czułość i kolor podświetlenia. Dyskretne czujniki ruchu. Dyskretny czujnik ruchu CW MSD posiada podłączenie trójprzewodowe i podłączany jest do wejść dyskretnych modułów, takich jak Metaforsa. Pełna lista urządzeń umożliwiających podłączenie dyskretnych czujników ruchu w opisie czujnika CW MSD.
Czujniki temperatury. Do pomiaru temperatury można zastosować kilka typów czujników temperatury. Cyfrowe czujniki temperatury oparte na czujniku DS18B20, takie jak FWTS, FWFT i WWTS. Mają połączenie dwu- lub trójprzewodowe i można je bezpośrednio podłączyć do modułów ściennych, takich jak BW, SW06 lub modułów paneli dystrybucyjnych, takich jak Metaforsa, DWHC10 i temu podobne. Różne moduły mogą mieć różne maksymalne dopuszczalne długości kabli. Analogowe czujniki temperatury NTC o rezystancji od 5 do 15 kOhm można podłączyć do modułów takich jak DWHC10, DWIO. Moduły takie jak WWHTL, CWHTMLI2, CWCO2 posiadają wbudowane czujniki temperatury i podłączane są do magistrali CAN. Bezprzewodowe czujniki BTHT działają poprzez protokół Bluetooth i łączą się z systemem poprzez moduły DEMG.+ lub BT-CAN. Sterowanie na podczerwień IR. Pilot do urządzeń gospodarstwa domowego, takich jak telewizor czy odtwarzacz DVD, po naciśnięciu przycisku wysyła serię błysków podczerwieni. Te błyski można porównać do alfabetu Morsa informującego urządzenie, który przycisk na pilocie został wciśnięty. Nasz system może odczytywać i zapamiętywać polecenia za pomocą odbiornika podczerwieni wbudowanego w moduły DEMG. Na żądanie skryptu lub użytkownika odpowiednie polecenie może zostać odtworzone przez nadajnik podczerwieni wbudowany w moduły takie jak CW, MLI i CW-CO2. Urządzenie, które je odbierze, zinterpretuje je jako polecenie wydane z oryginalnego pilota. Polecenia zapisywane są w systemie, a sterowanie urządzeniami możliwe jest z poziomu aplikacji bez użycia tradycyjnych pilotów. Klimatyzatory. Piloty klimatyzatora przesyłają polecenia w podczerwieni zawierające pełne dane dotyczące trybu pracy, prędkości wentylatora, temperatury i położenia łopaty klimatyzatora. Zapamiętanie i późniejsze wykonanie tego polecenia całkowicie przywróci stan klimatyzatora. Aby włączyć klimatyzator w dowolnym trybie, należy zdekodować dane sterujące, zidentyfikować parametry i utworzyć skrypt integracji. W naszym systemie znajduje się baza gotowych skryptów integracyjnych dla różnych klimatyzatorów, a nasza obsługa techniczna na życzenie może stworzyć integrację dla innych urządzeń. W naszym systemie dostępny jest specjalizowany moduł BWAC, kompatybilny z większością klimatyzatorów Daikin i Mitsubishi. Moduł ten montowany jest wewnątrz klimatyzatora, podłączony do jego płyty sterującej oraz magistrali CAN, zapewniając dwukierunkową komunikację z klimatyzatorem. Do integracji można wykorzystać urządzenia innych firm, takie jak Coolmaster lub Intesis, wymagające do połączenia modułu DWRS485.
Wentylacja. Większość central wentylacyjnych integruje się poprzez uniwersalny interfejs RS485 i moduł DW RS485. W celu ustalenia dostępności interfejsu RS485 i protokołu interakcji należy skontaktować się z dostawcami urządzeń wentylacyjnych. W bazie scenariuszy dostępny jest uniwersalny skrypt integracji centrali wentylacyjnej. Przy jego dodawaniu należy podać adresy rejestrów sterujących z opisu protokołu centrali wentylacyjnej. Punkty multimedialne. Punkt multimedialny FEMP może odtwarzać treści z domowej biblioteki multimediów, radia internetowego, TuneIn, Spotify lub audio ze smartfona za pomocą technologii AirPlay. Punkt multimedialny można podłączyć do źródła zasilania 24 V, sieci lokalnej i dwóch głośników. Port USB umożliwia podłączenie analogowego lub optycznego konwertera sygnału audio zarówno dla wejścia, jak i wyjścia. Punkt multimedialny i zasilacz można zainstalować w przestrzeni sufitowej w pobliżu głośników. Każdy punkt multimedialny jest niezależny i współdziała z całym systemem, odbierając i wykonując polecenia ze scenariuszy, przycisków lub aplikacji. Integracja multimediów. Nasz system umożliwia integrację z urządzeniami multimedialnymi obsługującymi protokół UPnP DLNA, umożliwiając kontrolę odtwarzania. Sprzętem można sterować za pomocą poleceń IR, interfejsu RS232 lub protokołów TCP/UDP. Kamery. Nasz system obsługuje kamery z protokołem ONVIF i może je wykryć i dodać przy minimalnych ustawieniach systemu. Do systemu można także ręcznie dodać inne kamery obsługujące strumienie wideo RTSP lub HTTP, HTTPS. Jeśli smartfon jest podłączony do sieci lokalnej, połączenie z kamerami następuje bezpośrednio pomiędzy smartfonem a kamerami. W przypadku połączenia zdalnego strumień wideo przesyłany jest szyfrowanym kanałem z kamery przez jednostkę bazową i chmurę do smartfona, bez konieczności posiadania statycznego adresu IP czy przekierowania portów. Aplikacja w zależności od modelu kamery pozwala na kontrolę jej położenia, zoomu oraz oświetlenia w podczerwieni. Awiofon. Domofon FEIC umożliwia zarówno lokalną, jak i zdalną komunikację z gośćmi oraz posiada wbudowany czytnik kart RFID i NFC. Domofon łączy się z siecią lokalną i obsługuje zarówno pasywne PoE, jak i aktywne PoE 802.3af. W systemie można także zintegrować domofony innych firm obsługujące protokół SIP Do ich integracji należy wykorzystywać konta SIP udostępniane przez naszą firmę. Do działania domofonu innych firm wymagana jest łączność z internetem. Panele ścienne. Naścienne panele dotykowe LCP4 i LCP10 wykorzystują połączenie Ethernet z siecią lokalną. Działają przy napięciu 12 V i działają w systemie operacyjnym Android. Aplikacja LarniTech uruchamia się automatycznie i można jej używać zarówno ze standardowym interfejsem, jak i interfejsem dostosowanym do paneli ściennych. Inne urządzenia. Nasz system obsługuje następujące standardowe protokoły umożliwiające integrację różnych urządzeń innych firm: RS485, Modbus RTU, Modbus TCP, RS232, UART, TCP UDP, żądania HTTP, HTTPS, GET, POST, PUT, interfejsy wejściowe i wyjściowe 0 do 10 V lub od 1 do 10 V, suche kontakty, protokół DALI do sterowania oświetleniem. W tym filmie przedstawiliśmy tylko niektóre z naszych możliwości integracji. Jeśli masz dodatkowe prośby o integrację, skontaktuj się z naszym zespołem pomocy technicznej. Dziękujemy za zapoznanie się z naszymi materiałami instruktażowymi. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.